Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Veskin i witam was w pierwszym odcinku z gry SWAT cztery. Tak, was wszystkich, tak szczerze mówiąc, wyjebałem w dupę, bo powiedziałem, że będzie Jazz Jackrabbit, ale niestety miałem problemy z Jazz, z Jazz Jackrabbitem, tak więc nie mogłem go nagrać, więc postanowiłem nagrać Spe- Special Weapon and Tactics cztery. No. Tak więc nowa kariera, Veskin Joy. Okej. Okej, zagramy tą misję, restauracja Full Fall, e, Footfall, e, poziom trudności średni, nie, albo w sumie damy elite. Damy elite. Odprawa, walić odprawę. Powiedzmy, że będę dowódcą i będę P M dziewięć milimetrów z tłumikiem płomienia. Nie wiem, szczerze mówiąc wolałbym Popperball, bo jak, nie wiem, może nikomu bym krzywdy w ten sposób nie zrobił, no ale cóż, wezmę tłumik. <coughs> Okej, um. Gdzie tu... A, poboczny, dobra, chciałem się pytać już. E, paralizator, paralizator jest dobry. Taktyczny. Mm, gaz pieprzowy, nie, światłowód pod jedynką. Granat, gaz łzawiący, nie. Gaz kulkowy. E, granat kulkowy. Tutaj weźmiemy zwykły. Nie, tutaj weźmiemy clean, tutaj granat kulkowy, okej. Wyważanie, weźmiemy shotgun. Tak, shotgun. Okej. No i start, możemy jechać. Zapomniałem włączyć stopera, no ale nic, to te dwie minuty się uiści. Tak, odcinki mam zamiar kręcić po misję, to tam nagram misję i będzie ok. No. Come on, come on, come on, come on. Wczytuj się. Wczytuj się. Ci, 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 wczytuj się. Wczytuj się. Śmieszne w SWAcie jest też to, że niektórzy ludzie są tak nieśmiertelni. Wczoraj graliśmy z ekipą z L S R P, to <laughs> śmiesznie było, bo strzelaliśmy po głowach, po klacie, a oni w dalszym ciągu żyli. No dobra. Już, już, dobra. Lecimy za mną, za mną.
Element. Fall in and stay close.
Moja ekipa.
I'll take point. Got it. Falling in.
Światłowód. Dawaj światłowód.
With you.
Okej. Okay. <coughs> Tutaj podłożymy światłowód. No i zobaczymy. Czysto, clear.
Get in there and clear. Right on.
Okej, wejdziemy, zobaczymy, co to będzie w środku. Come on.
Move it. Go! Clear so far.
Hands in the air! Get down!
Trailers needed.
A. Boże, nie wiem, po co wydarłem mordę, e, żeby się wbijać.
Jackson, clear. Room clear. Clear.
Dobra.
Area clear.
That's my mark you're at.
Lustro pod... Albo nie. Sam to zrobię, bo to są debile i nie będę wiedział, jak sytuacja.
You're in my way.
Tak więc tutaj podłożymy lustro. Czyli tak zwany światłowód. Nie no, niby czysto. No dobra.
Provide cover.
Otwórz i czyść.
Get her open and clear it.
I got it.
Widzę tutaj kolega z shotgunem.
You're in my spot, sir.
Niebiescy i czerwoni.
Move it. Go, go, go! No visible threats. Moving forward.
Police! On your knees!
No one here. It's clear.
Room clear.
Gleba.
Suspect down. I'm clear.
Już zglebione.
Entry team to TOC. We have a suspect down.
Tutaj z tego co pamiętam w kiblu był cywil, bo grałem już tą misję raz. No właśnie.
Regroup. Be ready to move.
At your back, sir.
Police! Get down now! Put your hands up and get down!
Damn, you got nerve.
Civilian is compliant.
Trzeba ją skuć, żeby nam... Z... Sorry, że tak nic nie mówię, no ale za bardzo się wczuwam w grę, jestem zbyt zajęty graniem.
Oh, don't tie me up. Just get me out of here.
Tutaj nikogo nie było. Bynajmniej, no właśnie, nie było.
On the ground, now!
Okej, suńcie dupę. Jackson, Michael. Za mną.
I got point. Get behind me.
Tutaj, o ile dobrze pamiętam, był schowek albo schody.
Behind you. Hands in the air! Get down!
Tak, schowek. No cofaj, cofaj. Boże, idziesz jak... Do punktu tam iść.
Go there.
No i za mną.
Stay with me. I'm on point.
In position.
Okej, zobaczmy.
With you.
Kto tutaj jest? Ach. Jakoś nic nie mówię, no bo za bardzo się wczuwam, naprawdę. Yy, SWAT jest taką grą... Ktoś tam jest? Czy mi się zdaje? Jest tam. Dobra, rzućcie hukowy. SWAT jest taką grą, przy której trzeba się skupić.
Open and clear. Bang it.
Tak więc ja staram się skupić.
Check. On it.
Nie miejcie mi tego za złe, naprawdę.
Locked. Make it noisy?
Fajna gra. Jak na tamte lata grafika była fajna. No, z tego co pamiętam, SWAT jest wydany może w dwa, dwa tysiące piątym? Nie, nie jestem pewien, nie jestem pewien. No, hukowy czy... Boże.
Wyważ hukowej czyść.
Red. Ready, bang. Open and clear.
Set and charge. Prepare for detonation.
Będzie detonował. Okej.
Blue team.
Three, two, one.
I can stand here all day, Cap, but it ain't helping
Let's go.
Police, on your knees!
anyone.
Oh fuck.
You know what I mean?
Time to move!
A tam ci rzucili je... O Boże, downy.
I was just looking for dinner, man.
Hands up! Door! Oh, shit!
Suspect has complied.
Area clear.
Suspect, jestem suspect.
It's clear.
Podejrzany.
Damn it, I'm clean.
Police! Put your hands up!
I didn't do anything.
Put your hands up and get down! Move. Fall in and stay close.
Copy that. Moving now.
Zawsze miałem problem ze zmienianiem gości. Kurde, jak teraz niebieskim kazać gdzieś iść? Trzeba, muszę to zobaczyć w ustawieniach. Yy, moje ustawienia, piękne. Yy. Zmień ustawienia. Rozkaz. Cele rozkazów. Rozmowa z drużyną Y. Insert home. Insert home? Insert home. Dobra. Insert.
Hold position.
Sprawdźmy, kto tutaj jest. Widzę siebie. Fajnie. Fajne. Kogo tutaj nie ma? Fuck.
Hands up!
You better stop those bastards.
Ale bym miał przerąbane, jakbym miał broń.
Police! Get down now!
You're busting the food wall? What the hell?
Police! Put your hands up! Regroup on me.
Gdzie oni idą? Hm, dobra.
Got your back, boss. Wait, is there some mistake here?
T O C, this is entry team.
You gotta stop those
Civilian is safe,
Clear.
shooters.
secure, and ready for evac.
Copy. Trailer standing by.
Aj, o, jest, tabem. O ja, tabem się zmienia.
Element. Stay with me. I'm on point.
Dobra.
Copy. On our way.
Hmm. Lustro pod...
In position.
W sumie równie dobrze mogę sam to zrobić. Już nie muszę fatygować chłopaków.
You're in my way.
Fajnie to u mnie wygląda tam w górnym rogu. Jest tam ktoś?
Move over.
To jest koleś, czy to jest rynna?
You're in my way.
Nieważne, zaraz zobaczymy.
Move it. You're in my spot.
Wreszcie go dostanę.
You gotta move away from there.
Zamknięte, Boże. Okej. Postaram się otworzyć. Postaram, muszę otworzyć. Otwieramy. Mam głowę w ścianie, fajnie. Dobra. Cicho, po cichaczu. Żeby nikogo zbyt nie zabić. Zbyt nie zabić. Fajnie to zabrzmiało.
Tutaj nie.
Cop!
Fuck!
Police!
Trash the gun!
Get down now!
Trash!
A mi F P S jeszcze spadły.
Get down! Hands in the air!
Sierra one reporting. Suspect spotted, side one, level two, in the living room.
Hands up! Put your hands up and get down!
Bang and clear. Here we go.
Niech oni czyszczą tam, a ja tutaj wpadnę. No to wpadłem.
Sierra one reporting.
Police! Get down now!
Unknown has moved off. I've lost sight of him.
Suspect down.
Hands in the air! Get down!
Okej. Za mną.
Stack up and check the lock. Fall in and stay close. I'll take point.
Zobaczmy, kto tutaj jest.
TOC, this is Sierra one. Entry team spotted.
Co za mosiek tutaj siedzi. W kiblu raczej czysto, no ale nigdy nie wiadomo, trzeba wszystko sprawdzić.
At your back.
Zamknięte. No cóż. Dobra. Czysto. Boże. Nie wiem, czemu mi tak F P S spadają. Faktycznie. Muszę coś zrobić z tym moim kompem, no bo przecież to jest parodia. Eee, zabezpiecz pistolet maszynowy Mac dziesięć, odbij wszystkich cywilów. To jeszcze nie odbiłem. A zameldowaliście debile?
Get down! Hands in the air!
Debile nie meldują.
Entry team to TOC. There's a down suspect here.
Roger. Waiting for your all clear.
Co jest? Boże, coś mi się odpaliło, że mi takie F P S-y spadły. Nie wierzę. Nie wierzę. Fuck.
Police! Get down! Police, on
Tutaj jest ten ostatni.
This is unbelievable.
your knees! Police, get down now! Police, on your knees!
Dobra, już go skujemy. I to będzie chyba wszystko.
I don't believe
Zabezpieczyli wszyscy zakładnicy?
Entry team to TOC.
Dobra. Teraz tylko tego maka trzeba zabezpieczyć.
Civilian ready to evacuate.
Uh, roger that. Trailer standing by.
Chciałem strzelić, ale sobie przypomniałem, że to będzie mm, bezpodstawne użycie broni. Gdzieś tutaj był ten mak. O, jest mak.
Police, put your hands up!
That's our gun.
TOC to entry team.
Misja zakończona
Mission
TOC, this is entry
powodzeniem.
objectives accomplished.
team. Evidence secured.
Time to head back in.
Kurczę. Sorry, że takie F P S-y mi okropnie spadły.
Roger that. Good job.
No ale już nic na to nie poradzę. No, wymagany wynik dziewięćdziesiąt pięć. No. Dobra, to by było na tyle. Skończyliśmy pierwszy odcinek. Ile on trwał? osiem dziesięć minut? No, coś koło dziesięć minut, nieważne. Yy, miło było dla was nagrać. Jeżeli da radę, nagram dzisiaj jeszcze jeden odcinek. Jeżeli nie da rady, no to naprawdę sorry, ale muszę jeszcze porenderować kilka rzeczy, a to jest czwarte czy piąte w kolejce. Zostawię komputer na noc, bo to nagrywam dzień wcześniej. Niech po prostu się renderuje i po prostu to na pewno się zrenderuje, a następny odcinek nie wiem, czy się zrenderuje. To więc po prostu trzymajcie się i do usłyszenia. Na razie, hej!